Hej, cześć, witajcie, jestem Simoon i witam was po raz kolejny na moim kanale z Farming Simulator 19 z serii drugiej. Dzisiaj po raz kolejny jestem sam, natomiast nie zaprzestałem i dalej robię po to, by nagrywać dla was odcinki. Druga osoba za jakiś czas się pojawi. Nie jestem w stanie wam określić, czy to będzie kolejny odcinek, czy tam dwa odcinki. Zobaczymy po prostu. No i co, no zapraszam was do oglądania. Na samym starcie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jesteście nowi. Bo na kanale prowadzę dużo materiałów, które mogą was zaciekawić. Może ten materiał was zaciekawi, także no opłaca się, opłaca się. Stan konta 20 tysięcy, tak jak w ostatnim odcinku, wszystkie pola zrobione. Wszystkie pola oczywiście zrobione. W kolejnym odcinku prawdopodobnie będziemy albo robić żniwa, albo siać, ponieważ w dzisiejszym odcinku chyba tylko robię wapno rozsypuję i omówię parę z wami rzeczy. Poza tym trzeba właśnie omówić parę rzeczy bardzo ważnych, także zaraz zresztą je sami omówimy. Dzisiaj będziemy jeździć naszym ukochanym Zetorem, czyli największą i najlepszą maszyną, jaką na razie posiadamy. Z czasem będziemy oczywiście ją ulepszać, co spowoduje, że silnik po prostu będzie lepszy i będzie się przyjemnie z niego korzystało na coraz większych maszynach. Mamy tutaj, oj, ktoś do mnie pisze. Mamy tutaj oczywiście nasz rozrzutnik wapna, chyba tak to się nazywa. Z Agromasza mamy go. No mam nadzieję, że maszyna da radę. Powinna dać radę przynajmniej. Mamy 8000 załadowane wapna, także jest git. I co? No i mam nadzieję, że to da radę. A co musimy omówić? Co musimy omówić właśnie, bo był komentarz, żebym zamienił oto właśnie tą stodołę i to miejsce dla krów. Przepraszam was, ale no. Dobra, wróciłem po przerwie. Ale ktoś do mnie pisał na Steamie, nie na Discordzie, pomyliłem się. Tak czy inaczej, jedna osoba pisała, którą serdecznie pozdrawiam, żeby wymienić oto sobie te podmienić, w sumie nie wymienić, no w sumie to też wymienić, wymienić to i to na bardziej polskie. I owszem, chciałem to zrobić, tyle że Zobaczcie to, bo szukałem fajnych na ModHubie fajnych zagród dla zwierząt i znalazłem, natomiast jedne są za duże, a drugie są jakieś no dziwne. Mam za mało pieniędzy, nawet nie mogę wam pokazać. Tak czy inaczej, niestety wam nie pokażę, przepraszam, chciałem wam pokazać. Te stodoły, które są dosyć fajnych rozmiarów i fajnie by je było mieć, to niestety wyglądają w taki sposób, że jak je próbuję postawić, to one się obracają tylko pod czterema kątami, czyli o tak na skos, o tak, nie, nie, tak nie, nie, tak, tak i tak chyba. Taki, o tak, na X w sumie się tylko stawiają. I nie mogę go postawić w taki sposób, ani w taki sposób, gdzie byłoby fajnie i wygodnie. Przez co, no, to mi trochę koliduje i ja pomiędzy tym odcinkiem, a teraz nagrałem ten odcinek i niestety nie zdążyłem po prostu sobie tego ogarnąć, poszukam poza ModHubem jakichś ciekawych stodół, no chyba że to jest ModHuba, co teraz posiadam, jakaś, no jakąś mi się uda fajnie zrobić. Ostatecznie jeśli nic nie znajdę, to po prostu postawię sobie pod skosem, a później zrobię jakieś tutaj fajne dojazdy i tak, żeby po prostu to miało jakiś sens stawianie tak. Poza tym u tych nie ma jakiejś dużej zmiany. Jedne są za duże, drugie się pod kątem obracają, a niektóre w sumie mam parę na oku i chyba je wymienię, natomiast jak już mówiłem, na razie się wstrzymuję i w kolejnym odcinku postaram się wymienić, dzięki czemu w sumie no będziemy mogli już powoli zaczynać korzystać z owiec, o ile w nie zainwestujemy. To zostaje. Jedyna rzecz, którą zostawię sobie z tych wszystkich rzeczy, to jest chyba tylko to, ponieważ to jest dostosowane do mapy i wydaje mi się, że nie będą nam się pojawiały tutaj jaja, tylko te jaja będą od razu szły do skupu, jakby i będziemy dzięki nim dostawać pieniądze. To jest tylko moja teoria, ja to sobie zobaczę potem na innym save'ie. Jeśli się potwierdzi, to będzie fajnie, jeśli nie, no to przykro mi bardzo i spróbujemy sobie wykombinować trochę inny sposób. Edytować mapy nie będę, bo po prostu nie. Nie chce mi się i teraz zrobić to wszystko, żeby były te jaja. No to trochę byłoby roboty. Dlatego nie będę się na razie w to bawił. I co, no i to tyle, co miałem pokazać. Jeszcze jedna rzecz, czyli sprowadziłem sobie resztę maszyn. Jest parę zmian, na przykład to kosztuje 11 chyba i pół tysiąca. Ma trochę większą pojemność całych bel i ogólnie trochę jest lepsze. A jest tańsze niż tamte, co wtedy mieliśmy, dlatego je to wymieniłem. Poza tym chciałem mieć jakieś trochę coś innego i trochę inne maszyny, dlatego w kolejnych belach będziemy sobie z tego korzystać, to się nie zmieniło. Załatwiłem sobie już dwa pługi, no i to oczywiście tam przybyła, w sumie nie przybyła, bo to chyba tyle, co ja miałem na tej farmie. No tak czy inaczej, jeśli coś pominąłem, czegoś nie mam, właśnie to auto miało być, ale to sobie zapomniałem o nim totalnie, potem je sobie zrobię. No po prostu jeśli coś zapomniałem, to pomiędzy odcinkami sobie dodam. Dobra, w takim wypadku możemy już w sumie zaczynać, bo trzeba by było. Mam na 8000, tak jak już mówiłem, załadowane i mam nadzieję, że ta maszyna, ogólnie maszyna, ten traktor, ten Zetor da radę do takiej maszyny. Ogólnie pokażę wam, ile on kosztuje, bo to też powinienem wam pokazać. Tu jest technologia nawożenia i to jest, o to już wam pokazuję, o ten Agromasz za 32 tysiące prawie, natomiast wszystkie pieniądze, na przykład nie mam chyba dwóch albo jednej maszyny i dzięki czemu w sumie dało mi to wartość, żebym mógł coś takiego sobie oczywiście kupić. Zamiast tego mamy oczywiście mniej maszyn, no ale to i tak jest fajnie, maszyny mi się podobają, mamy 25 metrów, co jest naprawdę fajnie. 81 koni mechanicznych i 110 km, czyli tyle by potrzebowało. Mój chyba traktor tyle nie posiada, ale postaramy się oczywiście nim zdołać. Zresztą, że wszystkie inne to są tak mało tego, że ja znowu bym się bawił w transport, że po prostu no to by mi się nie opłacało. Czy mi tu sięgnie 25 metrów? Oby tak. Dobra, w takim wypadku ja już wjeżdżam na pole i... Oj, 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 najpierw musisz rozłożyć, tak? Najpierw musisz... Oj, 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 oj. Dobra, lecimy. No i będzie problem, będzie problem. Zresztą patrzcie, jak to szybko znika. Dobra, ale traktor się rozpędza. Także nie jest źle. Tutaj będzie jeszcze jeden przejazd. Tutaj też. To sobie po prostu porobię. No trudno, no trzeba oczywiście. Zjadę sobie tym traktorem trochę może, żeby złapać to. Jedziemy 11 km na godzinę, czyli nie jest tak źle.
A tego wapna powinno nam wystarczyć na te dwa pola, bo tylko te dwa pola wymagają w sumie tego wapna. Także no dobrze, dobrze. Nie będę wam chyba, albo nie, może w kolejnym odcinku pokażę wam. Oj, oj, oj. Chyba utknęliśmy. Dobra, utknęliśmy. I teraz <laughs> muszę, no, jakieś dziwne akrobacje zrobić jak zawsze. Wiecie co, chyba rozpędzeni rozpocznę sobie pracę, żeby już to wprawić w ruch. O, w taki sposób. O właśnie, dzięki temu już mam większą prędkość i szybciej to rozwieziemy. Tak, to jest dobry plan. Tego się trzymajmy, tak szybciej to rozwieziemy, bo już mamy na starcie 22 km na godzinę. Czyli w sumie chyba tyle, ile można jeździć z tym, tak jak pisało w opisie. Także jest dobrze, jest dobrze i nie straciliśmy na początku. Dobra, tutaj trochę tak po chińsku to zrobiłem, ale zaraz oczywiście to sobie dojadę. Bo czemu nie? Teraz chyba złapię. O właśnie. Dobra, tyle to może być. Tyle to się nie możemy przejmować. Teraz się muszę rozpędzić chyba z tamtego miejsca. Co to tam? Chyba kapusta rośnie w ogóle. Muszę sobie obczaić, jak to z kapustą jest i czemu nie mogę na żadnym z tych siewnikiem nie zrobić kukurydzy. Czy to jest jakaś wada? No nie wiem, no jakiś błąd mam po prostu i nie mogę siać kukurydzy i takich przedmiotów i nie za bardzo wiem, o co chodzi. Możliwe, że jest to właśnie wada. Dlatego będę chciał po prostu sobie potem sobie przeszukam, zobaczę, może na internecie znajdę odpowiedź, bo ktoś ma podobny problem. Okej, tutaj już jest dobrze. Teraz będę musiał się rozpędzić prawdopodobnie z tego pola i wjechać na tamto. Też jakieś duże nie jest. No, tak jak mówię, chciałbym posadzić wreszcie kukurydza, na żadnym silniku nie jest napisane i na każdej mapie, na której którą mam pobraną, nawet te domyślne, nie mogę tego posadzić. W zasadzie nie wiem, czemu tak jest. No mam nadzieję, że to się zmieni wreszcie. <laughs> Że to się zmieni, że uda mi się to naprawić. Tak jak też myślałem, chyba na wystarczy 8000, bo mogłem załadować trochę więcej. Lub też potem dostarczyć trochę więcej, ale stwierdziłem, a dobra, ja nie będę robił, pewnie tyle wystarczy i chyba się nie myliłem.
Okej. Dobra. Teraz ja będę się musiał rozpędzić z tamtego pola i wjechać na to. Bo tutaj mamy trochę pod górkę i będzie się przydało w dół. Przepraszam was, jeśli ktoś pisze, ale nie ustawiłem sobie, żeby nie dostać powiadomień. Jak to przeważnie robię koło odcinka, przed odcinkiem, o ile też pamiętam. Tak, będziemy na pewno musieli szybko sobie zainwestować w jakby zrobienie oczywiście sobie silnika. Oj, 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 tutaj straciliśmy to ostro prędkość na tym wyboju jednym, ale dobra. W takim wypadku robimy. O tak spróbuję zrobić. I pod to sobie podjechać. Okej, czy się uda? Coś tam zostało, ale dobra. Coś tam się udało. Tutaj trochę zostało, już to dosypię. Też nie jest jakiś duży problem. Dobra, tutaj zrobiłem kaszanę totalną. No ale wybaczcie mi. Zaraz to sobie dojedziemy. Zresztą tak jak mówię, nie musi być wszystko idealnie. Po co by musiał być? Tam parę plamek zostanie, dużo nam to w sumie nie zmieni. Dobra. Irytują mnie takie miejsca na mapie, że nagle traktor sobie przystaje i nie wie, jak ma się zachować. Okej, jeszcze tutaj. I w sumie to chyba tyle. Zostało mi jeszcze 50%, czyli teoretycznie jedno pole bym mógł zrobić, na przykład to. No tamto by mi już nie starczyło do końca. No ale dobra, dobra. Jeszcze sobie tutaj, skoro jestem tutaj, to jeszcze sobie to poprawię. Okej. No i dobra. I możemy wracać na bazę. No i co ja to sobie pomiędzy odcinkami. Postaram się zrobić te budynki. Za jakiś czas będziemy mieli pewnie żniwa. Znowu pewnie będziemy musieli zainwestować pieniądze. Także w sensie zainwestować i po jakimś czasie, nie wiem, czy to będą dwa żniwa, czy ile, będziemy musieli zainwestować W te owce wreszcie, bo miałem się zająć zwierzętami, jak widać jeszcze tego nie zrobiłem. Dobra. To ja sobie w takim wypadku chowam już tą maszynę. I co, ja się z wami będę chyba żegnał, bo w sumie to tyle, co wam chciałem przekazać, to wam przekazałem. Odcinek dzisiaj nie był jakiś dosyć super, nie zrobiliśmy jakichś dużych postępów, ale pokazałem wam nowe maszyny, jak działają. No i jestem w sumie zadowolony z tego, co dzisiaj zrobiłem. A w kolejnych odcinkach albo będziemy robić siewy, albo ja sobie siewy zrobię pomiędzy odcinkami, a już zostaną tylko żniwa. Właśnie, nie załatwiłem sobie headeru jednego, bo mamy kombajn. Jest jeden header, nie ma drugiego headeru, ale ten drugi header to i tak nam się przyda dopiero jak ogarnę błąd lub to, co mi koliduje z zrobieniem sobie kukurydzy czy czegokolwiek. No bo jest to dosyć ręce, dobra, irytujące. No i za niedługo będzie nowa seria z Farming Simulator 19, ponieważ jedną będziemy chyba wstrzymywać prawdopodobnie na jakiś okres. W zamian za nią będą raz na przykład tygodniowo właśnie filmy z tej nowej serii. No i mam nadzieję, że wam się ona spodoba. A ja wam, co to będzie za seria z farminga, ja wam tego nie spoileruję. Także co, trzymajcie się i do kolejnego. Cześć!